Wybuchła, to my wszystkie e, tylko czekali i słuchali, jak artyleria, przede wszystkim niemieckie samoloty. Dwa razy dziennie obracali. E, bombardowali miasta, koleje, co, co tylko tego. A, e, i wracali z powrotem. Potem już to na wysokim pułapie, potem się przekonali, że nie ma żadnej obrony, nie ma co, to, to tak nisko latały, że tylko co ponad drzewami. Rzucali na wszystkie wioski, na miasta, na lasy bomby zapalające i wywoływali pożar. I to dookoła wioski były słomą kryte, to dookoła był pożar i pożar i pożar. Samoloty myśliwskie nawet strzelali do krów i do, do koni, co z wioski wypuścili na pole, żeby nie paliły się w oborach. I to tak trwało y, kilka dni. I, I coraz więcej, coraz więcej te samoloty bombardowali. Nie dali tego. Polska armia, która była na, na zachodzie, cofała się. Cofała się, ale nie drogami, tylko polnymi drogami, lasami i nocą. Bo w dzień nie było możliwe, dlatego że samoloty strasznie niszczyli. Ja dołączyłem do osiemnastej Dywizji Armii Prusji, która się wycofywała. I służyłem im jako przewodnik w znanym mi terenie. Szliśmy na, na wschód, aby próbować e, zorganizowania linii oporu dla niemieckich wojsk. A gdy siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy Sowieci uderzyli na Polskę od wschodu, zadając broniącej Polsce się cios w plecy. Sytuacja była beznadziejna. Dowódca dywizji, dowódca rozwiązał dywizję i każdy żołnierz wracał na swoją własną rękę do domu. Co nie było bardzo łatwe, bo Niemcy wyłapywali i brali do niewoli. Ja szczęśliwie dotarłem do domu, ale jednak nie na długo, bo gdy Hitler ze Stalinem podzielili się Polską, to moja wioska była w pasie przygranicznym po stronie sowieckiej. dziesiątego lutego czterdziestego roku zostałem aresztowany. Przy, przyjechało trzech, jeden oficer I dwóch żołnierzy, trzeci prawdopodobnie stał na odsad. I pięciu studentów z powiatu łomżyńskiego, z uniwersytetu z opaskami czerwonymi by, byli jako tłumacze. Godzina była szósta rano, dziesiątego lutego. Zapukał do drzwi. Ja już wstałem, bo wiadomo, trzeba było oporządzić tego. Wstałem, otworzyli drzwi, ruski ten oficer powiedział nam, żeby, żeby gdzie do, do, do drugiego pokoju, po rosyjsku mówi do, do komna, komnaty. Spojrzał dalej do, do drugiej, spojrzał dalej do trzeciej. Do ostatniej komnaty nas za, za, zabrali i ja stałem i zacząłem. A też był w rosyjskiej armii sześć lat, to rozumiał po polsku, to tłumaczył nam. I ten oficer mówi, że, że tego my dla was z, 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 mamy lepsze miejsce jak tu. Tutaj biedujecie i to. I to tłumaczy. I zaczęli tam, ja zaczął się bronić. To mnie ubezwładnili, posadzili twarzą do ściany na, na podłodze i trzymali pod bronią. Te tłumacze te nic nie, nie, nie mówili. Mówi, wie, wiele ty masz broni. O, też mówi, że mam jeden karabin, a ja miałem zachowane pięć karabinów w domu i, i może kilka tysięcy amunicji zakopałem w stodole w, w, w te, z tego. Pytają mnie się, ja mówię, że ja nie mam żadnych. Będziemy szukać. No, poszli szukać, nie znaleźli nic. Znaleźli jakiś bagnet. Przynieśli, zaczęli tam pokazywać, mówi, co to jest? No bagnet, bo to jest bagnet. No, mówi, zabierajcie się z, z, ze wszystkimi rzeczami. To te tłumacze mówi, zabierajcie co możecie, tylko tego. Łachy i, i, i żywności, co tylko mieli. Mróz był do około czterdziestu stopni, to to dziesiątego lutego czterdziestego roku. Śniegu było na, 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 po prostu na, na pół metra. No i w, w, przy w, jakiegoś tam sąsiada tego z, z wioski przywiózł, przyprowadzili z formanką i zawieźli nas do leśniczego. A leśniczów całą rodzinę z tego.
Całą rodzinę wzięli?
I zawieźli nas do leśniczego. A leśniczy był może jakieś koło kilometra od, od nas.
W leśniczówce aresztowali leśniczego tak samo ze, ze wszystkimi tego. Moja mama dowiedziała się, a mój brat przyprowadził ich, bo on był sołtysem. I przyprowadził, nie wiedział, oni pytali się do, do, do Jabłonka, bo, bo to też był Jabłonka Władysław. On był gajowym. I to leśników to aresztowali. To brat mało nie, nie, nie zemdlał, że przyprowadził mnie aresztować. Aresztowali mnie. Ta mój, moja mama zaczęła, e, przyleciała tego w kożuchu, po prostu e, w, w, w jakichś skarpetkach czy tego. I, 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 tego, i Ros, Rosjan z bagnetem, z karabinem upadła na ziemię, na śnieg. Ale nie dali jej tego, tego na leśniczego z całą rodziną ro, e, e, aresztowali i, i przywieźli nas do e, wioski kościelnej i furmankami. I wioska kościelnej na, na, na takie ciężarówki wsadzili, odkryte ciężarówki. I zawieźli nas na stację kolejową w, w, w lesie, Czerwony Bór się nazywał. To było daleko w lesie. Na stacji już były wagony podstawione, całe tego, tego i do wagonów. Wagony były wszystkie e, za, zabite, nawet okna były za, e, e, kratami zasłonięte. I przy, przy każdym wagonie stał e, bojec, ten ruski żołnierz. Trzymali tam nas jakieś może dwa dni, bo dowozili innych tak, tych, tych z, z, z parcelantów, do tego, tego. Jak już wagon był załadowany, to ruszyli w stronę Rosji. Do, przyjechali do Mińska, do, do Smoleńska. W Smoleńsku pierwsze, pierwsze się zatrzymali na stacji na kilka minut. W wagonie było pełno ludzi. Nie było gdzie się ruszyć. A, a, ani tylko tak wyrąbali w, w rogu wagonów przy konie taka ubikację, dziurę i tam się, żeby te ludzie za potrzebą swoją chodzili. Wieźli nas dwa tygodnie pociągiem. Przywieźli nas do Archangelska.